Siemanko, siemanko. Fajny, długi tydzień listopadowy. Kończymy dzisiejszą wisienką na torcie. W zeszłą niedzielę byliśmy w Międzylesiu na torze Ostry Wpierdol. We wtorek 11 listopada byliśmy w Nysie na lajtowym zlocie kładowym. Jeszcze gorszy wpierdol. A dzisiaj jesteśmy na SMOR Quad Dzikowiec. Bardzo dużo fajnych, ciekawych maszyn poprzyjeżdżało.
Jakikolwiek start OS-u, przejedziecie i odbijecie jego metę, to od razu w tej aplikacji na drugim ekranie widzicie sobie OS, który macie zaliczony, widzicie godzinę startu, widzicie godzinę mety i widzicie czas jazdy.
Odprawa. Wszyscy zwarci i gotowi. Ostatnie dociągnięcia. Trytytki, te sprawy. Wszystko musi być na
O
Bez trytytki świat
miejscu.
ile na pierwszym ekranie macie czas od
nie istnieje.
Tak jest, jak tu kolega powiedział, bez trytytki świat nie istnieje.
startu do mety, to ile na drugim ekranie macie sumę czasu z wszystkich odcinków specjalnych. Czyli jak będziecie sobie zjeżdżać, to nie przychodźcie do mnie z pytaniem, jakie mam czasy poszczególnych odcinków, albo jaki mam czas wszystkich odcinków. To jak sobie zjedziecie, to możecie sobie to w telefonie swoim zobaczyć.
Bo nie wiem, czy baterie nie mam rozładowanych.
Proszę, jakie to kurwa gwiazdy internetu dzisiaj przyjechały. Pokaż klatę. Pięknie, kurwa.
A tu gdzieś na początku jest jedynka, dwójka?
Tak, no.
Tutaj zaraz.
Tu zaraz, jedziesz drogą wszystko.
Będzie oznaczone.
I przed takim będziesz miał wjazd. Jedziesz drogą i zaraz z drogi masz po skosie wjazd, dojazd do jedynki. I tam masz do jedynki i do dwójki, nie?
Offroadówka przygotowana na pełnej petardzie.
Aha, czyli można tam i to, i to.
Oponki zdrowe, wszystko jest, proszę bardzo.
No, no.
Nawigacja na kierownicach, w ogóle o co tu chodzi?
Trzeba mieć dwie.
Trytytki, pasy, trzeba mieć dwie najlepiej.
Trzeba mieć dwie. Jak nie jedziecie po
O, jest i Kemuś 700, proszę bardzo, kurwa. Legenda offroadu kładowego Yamaha 550. I ruszyli! Jest! SMOR Quad! Pięknie! Proszę Państwa, zaczynamy zabawę. Będzie się działo dzisiaj. I kolejny zawodnik. Poszedł, kurwa, dzidą. Hop. Poszedł, kolejny zawodnik.
Proszę bardzo. Nawet mamy zawodników z Czech dzisiaj. Witajcie chłopaki, przywitajcie się. Słowacja, przepraszam, Słowacja.
A ja jestem z Czech.
Tutaj jest Czech, proszę bardzo. Super, fajnie was widzieć, panowie. No. Poszedł. Ale wariat! Proszę bardzo, piłeczka do siatkówki, patencik na schowanie telefonu. Dał ogień. Poszedł misio na trasę. Kolejny zawodnik, i kolejny, i kolejny, i kolejny. Mógłbym tak stać, nagrywać przez godzinę, ale niestety sam muszę się szykować do startu, ponieważ jadę dzisiaj też Polariskiem 570 w klasie Under 600. Mam nadzieję, że uda się dobrze powalczyć i wrócić bez awarii żadnej. Jest i moja maszyna. Bez gwiazdy nie ma jazdy. Zajebisty patencik, panowie, zobaczcie, plekujemy kłada przed rajdem. Może do sprzedania pójdzie. Kiedyś stosowałem to, jak jeździłem w krosówkach. Błoto się nie klei, odpada. Pięknie się myje później maszynę.
Guma ci strzeliła.
Ale jest kurwa petarda. Powiem wam, leci się masakra. Oho, ho. Coś tu się fajnie zaczyna robić. Oho, ho. Wyjebali już kurwa korzenie i ciężko będzie wjechać.
Miało być tak łatwo, kurwa. Ja pierdolę. Proszę, i Sikuś jedzie przede mną, Zech away. Pięknie chłopak sobie radzi, kurcza. O, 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 o. Ciekawy ten zjazd tu jest. A pierdolę. Fest. A pierdolę. Do góry, na dół, w prawo, w lewo. To jest cały urok dzikowca. O! Raz patrzysz w dół, raz w niebo. A tu są pieczątki chyba, wiesz?
A, można pieczątkę.
Ta, tam jest pieczątka. O kurwa. Kurka niezła była. Pięknie. Idzie fest maszyna.
Jadę, jadę! Jestem, jestem! Meta, kurwa! Meta? <laughs> Przegapiłem metę. Ja pierdolę. Co, trzeba z powrotem przychodzić. Ale by było, co? Odcinek niezaliczony. O, co tam, chłopaki? Dzieje się, nie? Dzieje się, nie?
Tak.
Sorry tam, że nakrzyczałem na was, ale nie wiedziałem, że tam przejazdu nie ma.
No nie było, no wiesz, widziałeś, że jak mogę, to jadę.
No, ja dopiero myślałem, że wy razem, nie? Zapomagacie mu.
Nie.
O kurwa.
My musimy sami to.
Gdzie? A gdzie, na który chcecie?
Na siódemkę.
A tu od razu jedziecie na hardkorowy? Od razu?
Nie. Nie, my nie jedziemy po normalnie 1, 2, 3. My lecimy tak, tak.
My już mamy 1, 2, 3, 4 zrobione.
My musimy tam chyba wjechać.
Już? Ja dopiero trzeci, teraz będę, czekaj, szóstkę zrobiłem na bazie. Jedynkę.
Szóstka jest na dole tam?
Ta.
No, to szóstka jest na dole.
To wyjdziecie, kurczę, jak dety, chłopaki, kurwa.
No to jedziemy, prowadź.
Trzymajcie się, chłopy, powodzenia.
Do zobaczenia na trasie.
Tak jest. Ja po Nysie czuję respekt do maszyny. <laughs> Hej!
Jest i Sławek, kurde! Tor Międzylesie, siema!
Ja pierdolę, daję radę jakoś, kurwa, ale nie ma mocy.
Grubo, nie? Grubo jest, co?
Grubo jest w chuj, powiem wam.
<laughs> Ten Seweryn to chyba, kurde, przecenia możliwości statystyczne wszystkich uczestników.
<laughs>
Wiadomo, Sławek to da radę, ale dzisiaj, kurde,
Pozdrawiam wszystkich chłopaków z Międzylesia. Woo!
no, tak, pozdrawiam.
Co się stało?
Co jest, kurwa?
No, zawieszasz na korzeniu, wiesz? Cofnij sobie więcej. Widzisz, jaki korzeń jest?
Ci zjechać stąd nie lada wyczyn.
No.
I tak oto bardzo nieprzyjemny sposób po uderzeniu w kamień. Chyba zakończymy dzisiejszy SMOR na trzecim odcinku specjalnym. A tak dobrze szło. Nie trzyma. Kurwa jego mać. Idę kłada im tam ściągnąć tego, co wyjebał tą CF-kę właśnie.
Czekaj, zobaczę, czy ja mam dla ciebie.
7, 8, 2. Słuchajcie, SMOR to nie są żarty. Naprawdę. Patrzcie, kurwa, co się dzieje z maszynami. Masakra to jest.
No.
Zimno, ciemno, chłodno, do domu daleko.
Po takim.
No i tak pomału kończymy rajd dzisiejszy. Pomagamy zwozić fury, co niektóre po wypadkach. Nasz przyjaciel z Trail Patrol, przepraszam, jeżeli przekręciłem nazwę, Tomasz Ratownik. Roboty miał dzisiaj mnóstwo. Dobrze, że wszystko się tak ładnie kończy. Wszyscy cali, zdrowi, jedyne co to paluszek złamany.